Jeśli Kościół można nazwać matką, to właśnie tutaj, w Pradze, żył jeden z najwybitniejszych jej synów. Tak bardzo pokochał on Kościół, że zaryzykował własne życie, aby go naprawić. Jan Hus rzucił wyzwanie papieżom, biskupom i zakonnikom zaangażowanym bardziej w politykę i bogacenie się niż w troskę o wierzących. Jego przykład, niskie pochodzenie i odwaga zjednały mu sympatię mieszkańców Czech, a jego dzieło sprawiło, że do dzisiaj, sześćset lat po śmierci, uważany jest za bohatera narodowego tego kraju. W odpowiedzi na jego służbę Sobór w Konstancji przygotował dla niego stos. Kim zatem był Jan Hus i dlaczego jego życie tak tragicznie się zakończyło? Jeśli Kościół można nazwać matką, spaliła jednego z najlepszych swoich synów.
W czternastym wieku upadek Kościoła był widoczny niemalże we wszystkich sferach jego funkcjonowania. Duchowieństwo było zdemoralizowane. Kościół zmagał się z poważnymi problemami organizacyjnymi. Coraz większe ciężary nakładane były na ludność w związku z potrzebami finansowymi papiestwa, a czasy krucjat nie ocieplały wizerunku Kościoła. Poczynając od władców, a kończąc na prostych obywatelach niższych klas społecznych, ludzie widzieli, że potrzebne są zmiany.
Co jakiś czas pojawiały się pojedyncze głosy nawołujące do reform, ale wezwania tych reformatorów zazwyczaj spotykały się ze sprzeciwem i prześladowaniami ze strony Kościoła. W obliczu przytłaczającej mocy duchowieństwa i zagrożenia życia, ich wezwania, ich praca nie były szeroko przyjmowane. Sytuacja miała jednak zmienić się na przełomie czternastego i piętnastego wieku, kiedy to ludność Czech stanęła w obronie moralności Kościoła. Niestety ruch ten przez papiestwo został uznany za zagrożenie i postanowiono go zniszczyć.
Praga w piętnastym wieku stała się miejscem walki o reformę Kościoła. Rozczarowanie papiestwem w obliczu dramatów czternastego wieku oraz wzrost dostępu do Pisma Świętego otworzył drogę do zmiany. Praga stała się przykładem dla całej Europy, że ogromnej strukturze Kościoła można się przeciwstawić zarówno słowem, jak i mieczem.
Początku reformy religijnej w Czechach należy upatrywać na długo przed pojawieniem się na scenie Jana Husa. Jego działalność mogła być skuteczna głównie dlatego, ponieważ wcześniej inni wytyczyli drogę dla reform. Można zatem stwierdzić, że Czechy w dużej mierze były przygotowane na przyjęcie jego działalności, a osobą, która przyczyniła się ku temu szczególnie, był sam cesarz Karol czwarty.
Karol czwarty jako rzymski cesarz większą część swojej działalności skupił na Czechach, czyniąc Pragę jedną ze stolic Europy. Znacząco rozbudował miasto, tworząc jego część, którą dzisiaj nazywa się Nowym Miastem. Zbudował słynny most Karola, samodzielnie kładąc jego pierwszy kamień. Rozpoczął także budowę katedry Wita. Zdecydował również o zbudowaniu w Pradze pierwszego w środkowej Europie uniwersytetu, który sprowadził do miasta wybitnych uczonych i doktorów oraz studentów z całego Starego Kontynentu. Praga stała się jednym z najważniejszych miast Europy.
Karol miał przynajmniej jeszcze jeden pośredni wpływ na późniejsze dzieło Jana Husa. Oczekiwał on reform Kościoła. Choć zależało mu na tym, aby utrzymać poprawne relacje z papiestwem, jak w zasadzie każdemu władcy tamtego okresu, chciał, aby coś uległo zmianie. Dlatego zaprosił do Pragi Konrada Waldhausera, augustynianina, który głosił poselstwo odnowy.
W tysiąc trzysta pięćdziesiątym roku postanowiłem udać się do stolicy Kościoła, do Rzymu. I spodziewałem się tam zobaczyć jedynie świętość. Oni tam sprzedawali stanowiska kościelne tak, jak sprzedaje się mięso na targu, a to, w jakich miejscach i sytuacjach widywałem duchownych, nie godzi się nawet mówić. Ze wszystkich niegodziwości najbardziej odrażały mnie zakony żebracze. Zakonnicy, którzy powinni być skromni, bogobojni, naśladować Jezusa, okazywali się jedynie leniwymi darmozjadami, którzy powiększali swoje majątki. Rozumiesz to? Zakon żebraczy szuka bogactwa.
Cesarz Karol poprosił mnie o to, abym udał się do Pragi w celu nauczania tamtejszego ludu. Co prawda ja nie potrafię mówić po czesku, ale w mieście podobno znajduje się wielu Niemców, którzy bez problemu mnie zrozumieją. Dołożę wszelkich starań, aby pokazać Kościołowi czystą drogę Ewangelii.
Konrad gorliwie dążył do zreformowania życia mieszkańców Pragi. Piętnował on wystawność i niemoralne życie. Co ciekawe, jego kazania i poselstwo ciągle zyskiwało na popularności. Doszło nawet do tego, że każde swoje kazanie musiał powtarzać przynajmniej dwukrotnie, ponieważ nie było takiego miejsca, w, przynajmniej tutaj w Pradze, które mogłoby pomieścić wszystkich zainteresowanych. Mateusz Spinka, historyk zajmujący się tematem, powiedział, że bogate kobiety przestawały nosić wystawne stroje, lichwiarze rezygnowali z nieuczciwego zysku, a młodzież zamieniała swoje grzeszne przyzwyczajenia na prawdziwą pobożność. Co ważne, poselstwo Konrada nie tylko było popularne, ale okazuje się, że było również skuteczne. Umierając, Konrad Waldhauser pozostawił dzieło reformy innym i ci inni rzeczywiście się pojawili. Dzięki działalności tych reformatorów w Czechach, a szczególnie w Pradze, idea reform nie była społeczeństwu obca. W ten sposób przygotowano grunt, na którym później budować miał właśnie sam Jan Hus. Ale Jan Hus jest jeszcze dzieckiem w tym okresie i musi przejść trudy swojej młodości, aby wreszcie z czasem stać się owym wielkim reformatorem. Właśnie pomiędzy tymi pagórkami leży miejscowość, kiedyś wioska o nazwie Husiniec. To w niej narodził się około roku tysiąc trzysta siedemdziesiątego drugiego Jan. Niewiele wiemy o dniach jego młodości. Możemy dowiedzieć się jedynie tyle, że pochodził z bardzo biednej rodziny i że jego mamie zależało na tym, aby wychować go pobożnie i również aby został z czasem księdzem. Sam zwrot Jan Hus pochodzi właśnie od nazwy tej miejscowości. Husiniec oznacza nic więcej jak po prostu miasto czy też wioskę gęsi. I stąd Jan Hus oznacza Jana Gęś. Ponoć Jan powiedział kiedyś, że teraz możecie spalić tę gęś, odnosząc się do siebie, ale za około sto lat przyjdzie łabędź, którego nie będziecie w stanie spalić. I choć nie możemy być pewni, czy rzeczywiście takie słowa wyszły z ust Jana, historia pokazała, że dokładnie tak jego los miał się potoczyć. Sam życie swoje miał zakończyć na stosie, ale po nim mieli przyjść inni, którzy poprowadzili dzieło dalej.
Jan Hus od dzieciństwa żył w biedzie i trudno się temu dziwić, że chciał tę sytuację zmienić. Wiedział, że księża prowadzą życie, które jest w miarę łatwe i dlatego postanowił zostać jednym z nich. Wspominając swoją motywację, powiedział: Gdy byłem młodym studentem, wyznaję, iż miałem złe pragnienie, gdyż chciałem zostać księdzem w celu zapewnienia sobie godnego utrzymania i dobrego stroju oraz zyskania poważania u ludzi. Bieda Husa szczególnie wdawała mu się we znaki podczas jego studiowania. Sam wspominał, że robił z chleba łyżkę, aby nią zjeść groszek, aby następnie zjeść samą łyżkę. Hus po prostu jako student nie miał nic. Co gorsza, gdy próbował zaangażować się w jakąś działalność, która mogła zagwarantować mu jakieś środki finansowe, czyli w publiczne śpiewanie pieśni z innymi młodymi studentami, zarobek pobierali duchowni, którzy niestety nie dzielili się uczciwie ze studentami zyskiem. Czas studiów bardzo wyraźnie ukierunkuje Jana Husa na jego późniejsze dzieło reformy i nie jest to związane jedynie z edukacją, którą mógł zdobyć na tym miejscu. Jan po pierwsze będzie człowiekiem, który okazywać będzie zrozumienie tym, którzy cierpią i którzy są biedni, ponieważ sam był na ich miejscu. Będzie dla nich dobry, wyrozumiały i za to oni go pokochają. Po drugie, ze względu na to, że poznał w przeszłości duchownych, którzy byli ludźmi niegodziwymi, będzie bardzo wyraźnie sprzeciwiał się wszelkim nadużyciom ze strony duchowieństwa.
Chociaż Hus rozpoczął wykładać na uczelni już w roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym szóstym, to jego wyraźne zaangażowanie w ruch reformacyjny rozpoczyna się raczej od roku tysiąc czterysta drugiego, kiedy to zostaje on przełożonym kaplicy betlejemskiej, której Słowo Boże głoszone miało być, zgodnie z wolą jej założycieli, w języku narodu, czyli po czesku, nie zaś po łacinie. Choć trudno jest to sobie dzisiaj wyobrazić, ale z czterdziestu czterech kościołów, dwudziestu siedmiu kaplic i szesnastu klasztorów, tylko w jednym miejscu nauczano po czesku, właśnie w kaplicy betlejemskiej. To tutaj ludzie niekiedy po raz pierwszy mogli zrozumieć słowa uroczystości, w których brali udział. Kaplica ta stała się centrum narodowego ruchu reformacyjnego i na przełomie wieku będzie jednym z najliczniejszych kościołów Europy, gromadzących około trzech tysięcy wiernych.
Właśnie tutaj, w kaplicy betlejemskiej, można było regularnie słuchać jego głosu i ludzie rzeczywiście słuchali. Jan w swoich przemówieniach, w których apelował do porzucenia grzechu, nie wynosił się ponad swoich odbiorców. Szanował ich, nie stosował także manipulacji, która byłaby nakierowana na jakiś nieuczciwy zysk. W związku z tym coraz więcej i więcej ludzi przychodziło słuchać jego głosu, zarówno tych, którzy byli biedni, jak i osób bardzo bogatych. Jan dodatkowo był osobą bardzo odważną, w związku z czym w swoich kazaniach apelował do księży, aby porzucili grzech, licząc w ten sposób na reformę Kościoła. Ludzie wiedzieli, że jest on jednym z nich, że stoi po ich stronie i dlatego z czasem Jan Hus wyrósł na przywódcę ruchu reformacyjnego w Pradze.
Wiesz, my to biedni ludzie jesteśmy. Jak mi syn umarł, nawet nie było za co go pochować. Dzieciakom w brzuchach burczało, trzeba było im dać jeść. Nie było na to i na to. Ktoś mi powiedział, że tam gdzieś jest ksiądz, co za darmo chowie. <laughs> Za darmo. Dzisiaj, w naszych czasach, kto za darmo chowie? Ale nie było wyjścia. Trzeba było iść i sprawdzić. No to poszłam. Wiesz, ksiądz nie tylko pochował mi syna, ale jeszcze mi współczuł i tak się nade mną użalił. Naprawdę zacny człowiek to był, zacny. Ale nie wiem, czy widziałaś kaplicę betlejemską. Ostatnio ją odmalowali, tak pięknie wymalowali. No i tam namalowali takie obrazy. Jeden z nich na przykład to było, jak papież na koniu siedzi, w pięknych szatach, dobrym stroju, bogatym. A drugi co? Pan Jezus w biedzie, w ubóstwie i jeszcze z krzyżem swoim na ramionach. No i drugi obraz to był taki, że papież w pałacu pięknym przyjmuje od takich bogatych ludzi, królów jakichś, czy cesarzy, przyjmuje władzę nad Rzymem, koronę dostał, pięknie wszystko było. A drugi co? Pan Jezus przed Piłatem w koronie cierniowej. I wszystko przyjmuje jak było. I powiem ci jedno, ja to prosta kobieta jestem, ale jakby w naszym kościele po łacinie mówili, a nie mówią, to te obrazy i tak bym zrozumiała, takie wymowne były. Nasz ksiądz to naprawdę odważny człowiek, naprawdę odważny, a jak przemawia, to tak się dobrze na sercu robi, serce mięknie całe. Jak mówi Ewangelię Bożą, to wszystko można zrozumieć.
Reformy Jana Husa związane były z doświadczeniami z jego młodości, z badaniem Pisma Świętego, z aktualną sytuacją Kościoła, ale także z faktem, iż w pewnym czasie mógł on zapoznać się z działalnością angielskiego reformatora Jana Wycliffa. Pisma Wycliffa dotarły do Pragi dzięki studentom, którzy wracali do miasta z Oksfordu. Z czasem miało okazać się, iż sympatyzowanie Husa z pismami Wycliffa doprowadzi do jego oskarżenia, a ostatecznie nawet samej egzekucji.
Hus nie był zwolennikiem wszystkich postulatów Jana Wycliffa. Z częścią z nich w ogóle się nie zgadzał. Jedna z rzeczy, które jednak łączyły obu reformatorów, to sprzeciw wobec przywilejów i obłudzie duchownych. Reforma duchowieństwa wydawała się niemożliwa do przeprowadzenia ze względu na fakt, iż dotykałaby wszystkich szczebli hierarchii Kościoła. Pojawiła się jednak nadzieja. Jan Hus miał znajomego, może nawet przyjaciela, Zbynka Zajca, który w roku tysiąc czterysta trzecim został wybrany arcybiskupem Pragi. Od tej chwili dwie najbardziej wpływowe osoby świata religijnego w Pradze stały po stronie zmian. Gdy jednak rozpoczęto wprowadzanie reform, Zbynek spotkał się z naciskami, niebezpieczeństwem i zagrożeniem straty stanowiska, co skłoniło go do opowiedzenia się przeciwko Janowi Husowi. Przyjaźń ukształtowana w czasach pokoju nie przetrwała trudności związanych z walką o prawdę.
Najlepsze wspomnienie. Kiedyś uczyniłem Husa członkiem komisji do weryfikowania rzekomych cudów. Wiesz, ile rzeczy ludzie potrafią wymyślić. Potem Hus całymi wieczorami opowiadał nam te wszystkie historie. Czasem śmialiśmy się do łez. Tak, to były dobre czasy. Ale najgorsze było to, tego się po Husie nie spodziewałem, że kiedy Sobór w Pizie wybrał na papieża Aleksandra Piątego, on go poparł. Swoją drogą to było bardzo nierozsądne. Ja, tak jak większość stronnictwa niemieckiego, poparłem Grzegorza dwunastego. Tyle razy wcześniej mu pomagałem. Nie mogłem tego tak zostawić.
Zbynek nie tylko przestał wspierać działania Jana Husa, zaczął go zwalczać. Otrzymał do tego odpowiednie upoważnienia od nowo wybranego papieża. Z każdym rokiem sytuacja stawała się coraz bardziej poważna i coraz mniej korzystna dla reformatorów.
Na początku pontyfikatu papieża Aleksandra Piątego jego relacje ze Zbynkiem nie były dobre. Aby zmienić sytuację, Zbynek postanowił wysłać cenne prezenty papieżowi, ten zaś wydał bullę, na mocy której upoważnił Zbynka do uporania się z problemem pism Wycliffa w Czechach. Dodatkowo, co było wymierzone bezpośrednio przeciwko Janowi Husowi, bulla zakazywała głoszenia kazań we wszystkich prywatnych kościołach, a takim była kaplica betlejemska. Był to wielki cios dla zwolenników reform. Ludzie ci kochali Kościół i liczyli na to, że Sobór w Pizie oraz nowo wybrany papież staną po ich stronie. Stało się jednak zupełnie inaczej.
W roku tysiąc czterysta jedenastym Zbynek zmarł, co dało chwilę wytchnienia Husowi i całemu ruchowi reform w Pradze. Ta cisza i chwila spokoju miała jednak okazać się zapowiedzią ostatniej burzy w życiu Jana Husa. Oto na horyzoncie pojawiła się krucjata, a wraz z ideą krucjaty nadeszły odpusty.
Trzeba wreszcie raz na zawsze zakończyć podział Kościoła. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby usunąć Grzegorza dwunastego, tego arcyheretyka. Najgorsze jeszcze, że swoimi matactwami doprowadził do tego, że Władysław pierwszy Andegaweński został jego protektorem. Ja wiem, co teraz mam zrobić. Dokładnie to, co robili moi poprzednicy. Zorganizuję krucjatę. Trzeba tylko zebrać pieniądze na, na potrzebne do tego wojsko. A potem Kościół będzie już zawsze jednością. To sprawa Boża i Bóg jest po naszej stronie. Ogłosimy odpust w Kościele, aby każdy mógł się przyłączyć do tego dobrego dzieła. Ja wiem, że nie można sprzedawać przebaczenie, ale posłuchaj, w teorii tego nie będziemy robić. Po prostu damy wolną rękę kaznodziejom odpustowym, bez zbytniej kontroli nad nimi, a oni już swoją robotę zrobią dobrze. Gdyby ktoś protestował, powiemy, że bynajmniej to nie my. Przecież my nigdy byśmy nie sprzedawali przebaczenia. Słuchaj, gra jest warta świeczki.
Odpusty stały się narzędziem do wzbogacenia się stolicy papieskiej oraz tych, którzy je sprzedawali. Przebaczenie Boże można było nabyć za pieniądze. Kościół mógł co prawda stwierdzić, że żadna bulla nie pozwalała na sprzedawanie przebaczenia, że doktryna Kościoła jest sprzeczna z taką praktyką, niemniej działalność handlarzy odpustami, których celem było zebrać jak najwięcej w jak najkrótszym czasie, sprzyjała interesom papiestwa, które nie tylko nie sprzeciwiało się im, ale wydawało się ich wspierać.
Hus zdecydowanie sprzeciwił się bulli. Po pierwsze, uznał on, że papież nie ma żadnego prawa, aby nawoływać do wojny. Po drugie, stwierdził, że nie ma też żadnych podstaw, aby sprzedawać przebaczenie, a do tego w praktyce sprowadzała się idea odpustów.
W mieście rosły nastroje antypapieskie. Gdy tylko pojawiła się bulla mówiąca o odpustach, w Pradze rozpoczęły się protesty. Protestowano przede wszystkim przy większych kościołach miasta. Podczas tych demonstracji schwytano trzech studentów, których następnie zamknięto w więzieniu, aby ich ukarać. Jan Hus razem ze stronnictwem uniwersyteckim wiedzieli, że prawdopodobnie czeka ich surowa kara. Dlatego przyszli do ratusza, aby wstawić się za studentami, licząc, że może uda im się złagodzić ewentualną karę.
Pomimo deklaracji, że tak właśnie się stanie, ostatecznie młodzi ludzie zostali ścięci. Możemy jedynie wyobrażać sobie, jak bardzo wydarzenie to wpłynęło na zaognienie konfliktu między zwolennikami i przeciwnikami reform.
Ruch zapoczątkowany przez Husa z każdym dniem zdobywał nowych zwolenników, a sprzedawanie odpustów napotykało na coraz większy sprzeciw ze strony społeczeństwa, szczególnie niższych jego klas. Z drugiej jednak strony wielu wysoko postawionych i wpływowych przyjaciół Husa z każdym dniem odwracało się od niego, widząc zagrożenie, które pojawiało się na horyzoncie. Pomimo dyskusji, rad, próśb czy gróźb, Hus nie zmieniał stanowiska, w związku z czym wezwany został do kurii, aby wytłumaczyć się ze swojej postawy.
Hus nie stawił się na przesłuchaniu. Podjęto zatem decyzję o jego ekskomunice oraz rzuceniu interdyktu na każde miejsce, w którym będzie się znajdował. W tych okolicznościach postanowił on opuścić Pragę.
W tym samym miesiącu okazało się, że papież zawarł pokój z Władysławem, w związku z czym odwołano krucjatę i zaprzestano sprzedaży odpustów. Nie cofnięto jednak ekskomuniki Husa. Jako że jego sprawa także wymagała rozstrzygnięcia, w roku tysiąc czterysta czternastym został zaproszony przez cesarza na sobór w Konstancji przy jednoczesnym zapewnieniu mu gwarancji bezpieczeństwa.
Choć decyzja nie była łatwa, Jan Hus zdecydował się udać do Konstancji. Co ciekawe, w każdym miejscu, w którym postanowił się zatrzymać, zarówno duchowieństwo, jak i mieszkańcy wiosek i miast przyjmowali go z radością. Nigdzie nie zastosowano interdyktu. To jedynie pokazuje, jak bardzo zróżnicowany jest Kościół i jak daleki wpływ swoją działalnością wywierał Jan Hus.
W Konstancji, pomimo wcześniejszych obietnic, Husa aresztowano. szóstego grudnia tysiąc czterysta czternastego roku zamknięto go w lochu dominikańskiego klasztoru.
Sobór był najważniejszym wydarzeniem w życiu Kościoła, dlatego też przybyli na niego przedstawiciele różnych środowisk. Biskupi, książęta, prałaci, teolodzy, nawet sam Zygmunt Luksemburski, cesarz. Sobór zajmował się różnego rodzaju zagadnieniami, a jednym z nich był sąd nad Janem Husem. Ten proces odbył się w kościele Najświętszej Marii Panny. Przeciwko Husowi przedstawiono wiele zarzutów, natomiast w większości były one nieprawdziwe i wynikały z fałszywego interpretowania jego pism. Wiele z nich ostatecznie zostało zawartych w dokumentach soborowych i znajdą się w opisie tego materiału. Husowi nie dość, że nie pozwolono sprzeciwić się wobec tych zarzutów, wytłumaczyć ich, to jeszcze nie dano mu także możliwości, aby wyjaśnić po prostu jego wiarę, to w co wierzy. Gdy udzielono mu głosu, jego słowa nie miały w praktyce żadnego znaczenia do przebiegu procesu.
Na procesie okazało się, że oczekiwanie Jana na dyskusję i obiektywną analizę jego argumentów nie miało szans na realizację. Proces nie miał na celu badania sprawy, a jedynie potępienie oskarżonego. Janowi zarzucano wiele, ale kiedykolwiek starał się odnieść do stawianych mu zarzutów, jego oponenci zagłuszali go swoim krzykiem i domagali się od niego milczenia. Hus powiedział: gdyby tylko zechciano mnie wysłuchać i pozwolić mi odnieść się do stawianych mi zarzutów. Myślę, że wielu z tych, którzy teraz krzyczą, wyszłoby na głupców. Hus raz za razem domagał się wysłuchania, ale nie otrzymywał na to zezwolenia. Było to przeciwne zasadom funkcjonowania soborów, gdyż nie miały one w zwyczaju w procesach dyskutować z heretykami. Przedstawiono przeciwko niemu szereg różnych zarzutów, z których wiele było nieprawdziwych i wynikało z tendencyjnego tłumaczenia jego pism. Nie dość, że nie miał możliwości sprzeciwić się oskarżeniom, nie dano mu także możliwości przedstawienia tego, czego tak naprawdę chciał nauczać. Ta część zarzutów, która ostatecznie znalazła się w dokumentach soborowych, umieszczona została w opisie tego materiału. Gdy w końcu Husowi pozwolono przemówić, było już zbyt późno.
Na procesie Jana Husa nie miała znaczenia prawda. Nie miało znaczenia Pismo Święte, żadnego znaczenia też nie miała gwarancja bezpieczeństwa ze strony cesarza, ani wstawiennictwo przyjaciół Husa. To, co miało znaczenie, to fakt, iż Hus był po prostu niewygodny dla soboru, był niewygodny dla kościoła. Ilekroć próbował wytłumaczyć swoje stanowisko, był w tych swoich wysiłkach bezskuteczny. Postanowił zatem napisać oświadczenie swojej wiary. Brzmi ono tak. Ja, Jan Hus, kapłan Jezusa Chrystusa, bojąc się obrazić Boga i popaść w krzywoprzysięstwo, nie zgadzam się ze stawianymi mi przez fałszywych świadków zarzutami. Bóg jest mi świadkiem, że ani nie głosiłem w kazaniach, nie twierdziłem i nie broniłem tych nauk, jak twierdzą moi oskarżyciele. Co więcej, w odniesieniu do twierdzeń z moich książek, przynajmniej co do tych, które są przytaczane właściwie, wyznaję, że jeśli ktokolwiek wyciąga z nich fałszywe wnioski, takich wniosków się wyrzekam. Bojąc się jednak zaprzeczyć prawdzie i mówić przeciwko nauczaniu świętych, nie chcę wyrzec się żadnej z moich nauk. Świadomy tego, iż w dniu sądu wszelkie moje grzechy zostaną ujawnione przed całym światem, oświadczam, że byłbym gotów wyrzec się wszystkiego, co okazałoby się kłamstwem. To mówię i piszę dobrowolnie, napisane moją własną ręką pierwszego dnia lipca. Od samego początku procesu wiedziano, że Jan Hus zostanie spalony. Ponoć cesarz miał powiedzieć, że jeśli nie wyrzeknie się on swoich nauk, powinien ponieść śmierć, a jeśli się ich wyrzeknie, to i tak cesarz nie uwierzy w szczerość tego wyznania. I tak szóstego lipca Sobór wydał Jana Husa w ręce władzy świeckiej, która w tym miejscu tego samego dnia spaliła go na stosie.
Husowi na głowę włożono czapkę z narysowanymi na niej diabłami i zaprowadzono na miejsce spalenia. Rozebrano go tam i jeszcze raz zapytano, czy chce wyrzec się swoich nauk. Soborowi, bardziej niż na śmierci, zależało na złamaniu Jana, aby w ten sposób osłabić ducha wszystkich osób, które sympatyzowały z jego ideami. Gdy Hus ponownie odmówił, przywiązano go do pala i podpalono ogień. Zgromadzenie obecne podczas egzekucji, zamiast słyszeć słowa przekleństwa względem oprawców, słyszały głos Husa śpiewającego pieśni religijne. Po spaleniu kijami rozbito kości Jana Husa i wrzucono prochy do rzeki, pokazując w ten sposób, że dla człowieka takiego jak Hus nie ma żadnych szans na zmartwychwstanie.
I tak kończy się historia Jana Husa, ale nie historia reformacji w Czechach. Spalenie Jana jeszcze bardziej ożywiło ducha reformy. Coraz więcej wysoko postawionych osób jawnie opowiadać się zaczęło po jej stronie. Ruch przekształcał się z jedynie religijnego na taki, który zabarwiony był kontekstem politycznym. Papiestwo nie miało już do czynienia jedynie z Janem Husem, ale z narodem, który ośmielił się sprzeciwić jego grzechom. Czy da się spalić wszystkich? Kościół zdecydował, że tak. Postanowiono zbrojnie, poprzez zorganizowanie krucjaty, zniszczyć reformę. Naśladowcy Husa potrzebowali teraz innego lidera, osoby, która będzie potrafiła obronić ich przed nadchodzącym nieszczęściem.